Witamy w naszym gronie panią Joannę Skrzydlewską. E, Tematem naszej konferencji będą wybory, a konkretnie um, będziemy chcieli zachęcić kobiety do wzięcia udziału w wyborach, ponieważ te wybory, tak jak już we wszystkich mediach możemy usłyszeć, ale też czujemy to, dotyczą w dużej mierze, w moim odczuciu w większości, a przyszłości kobiet. E, Wiemy, że chodzi o Polskę, wiemy, że chodzi o naszą przyszłość, o przyszłość naszych dzieci, wnuków. Natomiast chodzi również o to, w jaki sposób w Polsce będą mogły funkcjonować kobiety. Czy to będzie Polska dwudziestego pierwszego wieku, która patrzy śmiało w dwudziesty drugi wiek, czy też będziemy się cały czas cofać, czy też będziemy cały czas notować regres, czy też cały czas będziemy wychodzić na ulicę i krzyczeć ani jednej więcej. To jest kwestia, która porusza nas, porusza kobiety, porusza nas mężczyzn. Z nami są również kandydaci Jacek Sikora i Wojtek Ziółkowski. I w tym momencie bardzo proszę panią Joannę Skrzydlewską o zabranie głosu. Asiu, proszę cię.
Szanowni Państwo, drogie Panie, drodzy Panowie, za mniej niż sto godzin, bo już piętnastego października odbędą się najbardziej istotne, najważniejsze wybory po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Wybory parlamentarne. Wybory, które zadecydują, w jakiej Polsce obudzimy się szesnastego października. pięćdziesiąt dwa procent obywateli naszego kraju to kobiety. I to kobiety mają tą siłę i tą moc, aby zadecydować, kto zwycięży w najbliższych wyborach parlamentarnych. My, kobiety, przez ostatnie lata byłyśmy poniżane, obdzierane z naszej godności. Koleżanki posłanki były często na marszach traktowane gazem. Ostatnio jedna z nas została wciągnięta do radiowozu tylko za to, że stanęła i chciała zabrać głos, protestować i wygłaszać swoje poglądy. Czas już z tym skończyć i mam nadzieję, że każda z nas ma tą siłę, tą moc, aby piętnastego października pójść i zagłosować. Nawet jeśli tego nie robiła nigdy wcześniej, to apeluję z tego miejsca, aby teraz zrobiła to dla siebie, zrobiła to dla swoich dzieci, dla swoich wnucząt, żeby zabrała przynajmniej jedną osobę, która do tej pory nigdy nie brała udziału w głosowaniu i zachęciła ją do tego. To, to przed nami wielki wybór, wybór, w jakiej Polsce będziemy żyć. Bardzo proszę, aby każda z nas zrobiła to dla siebie i dla swoich najbliższych. Kobiety mają tą moc i mam nadzieję, że szesnastego października każda z nas będzie mogła powiedzieć, że szczęśliwej Polki już czas.
Dziękuję. Jacek, proszę cię bardzo. Wojtek.
Proszę Państwa, ja powiem krótko. Kobiety, kobiety potrafią zmieniać świat. Margaret Thatcher, Maria Curie-Skłodowska, Kopernik kobietą niestety nie był, ale nie każdy jest idealny. Natomiast kobiety potrafią zmieniać świat, więc wierzę, że piętnastego października kobiety pójdą na wybory i zmienią Polskę. Uwolnią Polskę od PiSu. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękujemy za te piękne słowa, które padły. Ja powiem tak. Z lat moich doświadczeń kobiety są fundamentem naszego życia, nas, mężczyzn. I byśmy nie funkcjonowali bez kobiet. Więcej nie będę się wypowiadał, bo bardzo was proszę, abyście poszły na wybory, zachęciły również swoich mężów, swoje dzieci i piętnastego października byśmy spotkali się przy urnach wyborczych. Budujmy tą Polskę, bo Polska to my, ja i na pewno wy. Polska to nie ja sam. Dziękuję Ani, że przyjechała tutaj z Łodzi, wsparła nas. Dziękuję wszystkim kobietom, które są tutaj obecne i które przechodzą się ulicami naszego miasta, za piękne słowa wsparcia. I zapraszam piętnastego października do urn wyborczych.
Dziękujemy. Beata, proszę bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. Kobiety, trzeba to podkreślić, że odgrywają bardzo istotną rolę w życiu społecznym, gospodarczym i politycznym. Ja mam taką, taki, e, takie coś do powiedzenia kobietom. Jeżeli nie pozwólmy, żeby ta rola była rolą tylko i wyłącznie służebną. Musimy iść głosować po to, żeby nasze dzieci, przyszłe nasze pokolenia wiedziały znaczenie, jaką rolę kobieta odgrywa ogólnie, jaką, jaka jest rola kobiety w społeczeństwie. Jest to kluczowa rola na każdym szczeblu, że tak powiem, naszego życia. Bez nas, nas nie, nie ma. Nie ma Polski. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, taki mój apel, nie pozwólmy sobie nigdy więcej e, zamknąć ust. Nigdy więcej. O tym należy pamiętać, więc idźmy do, na wybory. Miejmy tą realną wpływ na transformację roli kobiety na każdym szczeblu w życiu społecznym, gospodarczym, politycznym. Nigdy więcej zagłosujemy. Idźmy na wybory. Dziękuję.
E, bardzo dziękuję. Czy może jakieś pytania Państwo macie do nas? Jeśli nie, to serdecznie dziękujemy za przybycie. No i będziemy śledzić informacje w mediach. Dziękujemy bardzo.